Pytanie, które mogłoby się pojawić, to pytanie, kto jest odbiorcą takiej konferencji. Kto może się czuć zaproszony i nie tylko przez organizatorów, ale gdzieś z własnego wnętrza zaproszenie mógłby usłyszeć. To ten ktoś, dla którego sprawy przeżywania, sprawy bycia, sprawy relacji, sprawy dialogu, sprawy codziennego życia są ważne. Dzisiaj coraz bardziej w zdehumanizowanym świecie, które coraz bardziej odłącza człowieka od niego samego na rzecz przejawów zdobycz technologicznych. Poszukujemy coraz bliżej bycia z innymi, oddalając się coraz bardziej od siebie. Brzmi przewrotnie, że moje przeżywanie wewnętrzne staje się dla mnie coraz bardziej anonimowe, bo wyznaczają je trendy zewnętrzne, polityczne, religijne, moralne narzucone z zewnątrz, a ja staję się dla samego siebie coraz większą tajemnicą. Bycie z drugim człowiekiem dla wielu jest pragnieniem bardzo ważnym do realizacji, ale realizacja tegoż pragnienia staje się coraz trudniejsza. Coraz więcej ludzi nie wie, jak być ze sobą, jak żyć, jak przebywać, jak sobie wzajemnie towarzyszyć, szczególnie kiedy euforia poznawania mija, a codzienność warunkuje przebywanie w stabilności i spokoju. Psychoterapia, czyli miejsce, w którym i procedura, w którym mogą się spotkać dwa trendy. Jeden to jest ten, który daje możliwość wyleczenia się ze swoich objawów, ze swoich lęków, ze swojej depresji, czyli z tego, co jest tym, co utrudnia, wręcz uniemożliwia życie. A z drugiej strony można by popatrzeć, że psychoterapia, czyli spotkanie tegoż pacjenta z terapeutą, jest swoistą sztuką, w której terapeuta co prawda korzysta z różnych konstruktów poznawczych, z różnych pojęć, ale tak naprawdę uczy się z pacjentem, pacjenta uczy się ze sobą i z nim samym spotkać, spotykać, uczy się poznawać samego siebie. Poznawanie samego siebie jest trudną sztuką. Stąd też konferencja jest adresowana do tych, którzy chcą się poznawać i siebie nawzajem, ale nie można poznać kogoś, nie poznając siebie, swojego wnętrza, swojego przeżywania, swoich lęków, swoich pragnień, swoich marzeń, żeby umieć rozróżnić toksyczną miłość od jej prawdziwej, żeby rozróżnić manipulację od przebywania razem, żeby rozróżnić właściwe od chorego poczucia winy, żeby odkryć w sobie te wartości, które nadają sens mojego życia, a nie realizować tylko wykładnię tę, która do mnie dociera i jest nadawana od rodziców począwszy kiedyś, poprzez członków rodziny, poprzez życie społeczne, które powoduje, że tak naprawdę dla siebie jestem bytem anonimowym. Zapraszam wszystkich tych, którzy chcą siebie poznać. Dziękuję bardzo.